O, gaz już mamy gotowy. Kostka jeszcze dokończą. Dyrektorek. Proszę, jak jest poprzątane.
osiemdziesiąt.
Proszę.
Witamy pana dyrektora.
Witam. O, jak ładnie obgolony.
Ha, od razu kurde lepiej, nie?
Krystian. Od razu lepiej.
No.
Witamy. Witam, Marek.
Widać, że się kurde wyjeżdża z tej budowy na chwilę.
Witam. Czekajcie, żeby było wszystko jasne. Tutaj raz, dwa, czterysta dla ciebie. Stówkę dla ciebie, żebyś miał na ten tydzień tutaj weekend.
Mało.
Co? Zawsze jest mało.
Miało być dwie stówki.
Dlatego mówię, że dzisiaj dostaję stówkę, jutro przyjadę,
A teraz mnie papierosem poczęstujesz?
nie mam ani jednego papierosa.
Idź pożycz.
Pod, bo... <laughs> Pod Bogiem nie ma ani jednego papierosa, nie?
osiemdziesiąt dwa, to jest tam, e, Marku. No.
Jeszcze jutro przyjadę, dostaniesz stówkę.
Dobra, jak będę. Bo mogę gdzieś wyjść.
Aha. Aha, a kluczyki?
Ale słuchaj, my się musimy umówić tak.
A jutro jedziesz na giełdę.
Aha, ja jutro na giełdę jadę.
No właśnie, ja mówię, co on pierdzieli, nie?
No, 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 ja zapomniałem, bo my dzisiaj mieli jechać.
Chyba że po południu gdzieś jedziesz. No, a nie pojechał.
To Krystian ma, ma szczęście, bo by jutro dopiero jechał.
Nie, no ja, ja tu zrobiłem, już wszystko jest odpierdolone, widzisz, wszystko skończone.
<laughs> Inaczej by nie jechał chyba dzisiaj.
Panele zakończone, wy, wyrzucone resztę. Pomalowane.
No i potem tylko jeszcze raz i dacyt.
I jeszcze raz i cyk. No.
No, na twardo, kurwa.
No kurde.
Patrz, patrz jak kurwa.
Trzeba być twardym, a nie miękkim.
Ty byk, kurwa, byk, nie?
A ja.
<laughs> Patrzcie, ludzie. Patrzcie.
Słuchaj, młotek, mamy młotek?
Można, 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 można wziąć dwóch bezdomnych i pomóc i sam
A do czego mi młotek?
A no to...
sobie i ludziom?
A ja oczywiście.
Można, nie?
Gwoździe niech będą. Tak jest.
Widzisz? Widzisz, panie?
Wszystko się da.
Aha, ten się patrzy na tego, ten na tego. I co tu jest, kurwa, grane? Mamy mu wyjebać zęby, czy nie, szefowi? <laughs>
Szefo, tu ściany wszystkie do równania.
Co ty gadasz?
A ja.
O kurwa mać. Dobra, zakończamy, pozdrawiamy po amerykańsku.
Dobrze, że w sklepach jest dużo akrylu.
<laughs> Ja jebie.